Cześć, witam w kolejnym odcinku e, recenzji. Dzisiaj mamy recenzję gry Shrek trzy, nie, Shrek trzy się u nas nazywał, a e, po amerykańsku Shrek The Third z dwa tysiące siódmego na PlayStation dwa i na PlayStation Portable. A? A, pod rząd, znaczy zrobiłem to, bo tak, tą już wersję na P S P już kiedyś dawno, dawno temu przeszedłem. A tą wersję na P S dwa ja miałem od dawna, tylko że mówię, jak na P S P przyszedłem, to nie chce mi się teraz tej przechodzić. Ale mówię teraz o, powróciłbym do tej gry, ale powrócę wersji na PlayStation dwa, w której tutaj nie grałem, więc macie tutaj recenzję dwóch gier, znaczy dwóch gier, dwóch edycji tej samej gry. E, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Pamiętam, że też tak chyba zrobiłem taką recenzję przy Simpsons, e, The Game. E, no tak, więc gra to, e, taki platformowy beat'em up. E, tylko że właśnie, e, wszystko to dzieje po kolei. Bo właśnie gra, jak powiedziałem, to jest platformowy beat'em up i więcej jest tu beat'em upa niż platformówki. Platformowania będzie, spokojnie. Trochę się w grze znajdzie, ale wiem, dlaczego twórcy bardziej postawili na akcję. E, zapytacie dlaczego? E, dla tych, co oczywiście nie grali. Bo w tej grze jest tak zrobiony system, yy, znaczy system, sama kamera w tej grze jest tak zrobiona, że bardzo ciężko wyczuć skok. Yy, nieraz, nieraz możecie wypaść yy, poza planszę, yy, co mi się oczywiście to udawało zrobić. <laughs> Dla mnie to nie problem, yy, ale gra, yy, właśnie są te, są te elementy platformowe dosyć sporo, yy, i ogólnie się fajnie w tej grze skacze, tylko no właśnie no, nad tą kamerą by trzeba było popracować, bo ona pod God of War'a bym mógł tak podczepić, ja nie wiem, jak się takie kamery nazywają. Filmowe? Może? Nie, nie wiem, jak taka kamera się nazywa, ale właśnie coś, coś w tym stylu, że nie mamy nad nią władzy. Przepraszam, na P S P nie mamy władzy, a na P S dwa mamy. Pytacie, jak można sterować kamerą? Przybliżać ekran, zoomować po prostu. Wow, nie? E, no ale dobra, mamy tak, skok, e, mamy atak, mamy drugi atak, mamy taki, e, finisher, e, mamy blok, mamy spe-, specjalny atak i mamy jeszcze, jak się wciśnie dwa przyciski, blok i specjalny atak, no to mamy super specjalny atak. No i sobie ga-, gałką albo strzałkami sobie chodzimy. E, proste. Gra, e, powiem tak, jak na dwa tysiące siódmy, graficznie, e, to już tak, bo to już była sytuacja, gdzie PlayStation dwa, e, wiadomo, P S P już wtedy miało dużo, dosyć dużą popularność, wam powiem. Już wtedy powychodziły te wszystkie G T A, e, prawie wszystkie, bo tylko d-, dwa wtedy były, ale i tak to już, e, miała już konsola bardzo dużą popularność. Ale PlayStation dwa już tak bardziej w śmierć odchodziło i w tym samym roku wydali God of War dwa.
Kurde, gdzieś mam tego God of War'a na płycie, gdzieś może tu widać. Tu mam gdzieś go, ale właśnie dwa tysiące siódmy to właśnie mówi się, że God of War dwa był taką pożegnalną grą dla tej konsoli, że to było takie epickie, epicki, epicki pogrzeb dla niej. Po, dwa, po God of War dwa oczywiście wychodził na przykład MotorStorm Arctic Edge, z takich też bardziej popularniejszych gier, ale już wtedy P S dwa już wtedy już nie było aż tak popularne. Już, już bardzo mało osób już tak kupywało na nią nowe gry. A właśnie God of War był właśnie taką ostatnią i w tym samym roku wyszedł Shrek trzy. No i zobaczcie sobie, ja, ja wiem jakie budżety i w ogóle, że ta gra jest na oparciu filmu, na szybko wyszła i w ogóle, ale jak tam się prezentuje grafika, a jak tu, no tutaj trzeba powiedzieć, nawet przyrównując do... Ja, ja nigdy nie grałem w Shrek dwa Team Action, ale widziałem, że tam chyba ta gra wygląda lepiej po prostu, mi się tak wydaje, bo ta wygląda trochę słabo i jak na dwa tysiące siódmy mogło być o wiele lepiej. Widziałem wersję na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, wygląda to lepiej po prostu. Tej samej gry po prostu i tyle. A wersja na P S P, jak ocenić graficznie, jest po prostu kiepsko, ale przenieśli całą grę, wam powiem. No to to jednak coś jest fajnego, nie? Ale i tak wygląda słabo, ale wiadomo, no bo to już wchodzimy już w ogóle na inny teren, konsole przenośne i tak dalej. To inaczej, ale tutaj mam recenzować dwie wersje, no to e, obie są moim zdaniem słabe graficznie po prostu. Muzycznie też w ogóle mi to nic nie wpadało w ucho, może komuś innemu, e, mnie to tam nie za bardzo. E, długość ich e, trzy godziny, trzy i pół godziny, coś takiego wam to zajmie. Ale przejdźmy w końcu do gameplayu. Jak mówiłem, się chodzi, to ten Shrek jest bardziej taki klasyczny. Chodzimy sobie, bijemy, czas, od czasu do czasu sobie trochę poskaczemy, bijemy, e, ro-, możemy rozwalić różne prze-, e, przedmioty, żeby tam e, monetki sobie pozbierać, one są ważne. E, czy też taką e, specjalną moc do tych specjalnych ataków, e, tuczemy przeciwników, robimy na niej wykończenia i tak dalej, i tak dalej. E, I w sumie cała gra <laughs> na tym polega, ale ogólnie trzeba powiedzieć, jest, ja ją bardzo lubię, przyszedłem dwa razy, no i mi się bardzo ona za każdym razem podobała, bardzo tak wciąga, e, trzeba przyznać. E, e, <laughs> aż nie wiem co powiedzieć, bo w grze też są minigry. E, teraz nie pamiętam, czy w wersji P S P są, ale chyba tak. A teraz e, ten, e, nie dam sobie ręki uciąć e, za to. E, I ja ich nie sprawdzałem, bo <laughs> przyznam, że mi się chciało, ale są ich pięć. Eee, sami je sobie zobaczcie, jakoś ja już nie miałem siły. Eee, I w grze też jest multiplayer, nie grałem w go, ale w grze na w wersji PlayStation dwa, to, to już tego nie ma na P S P, z tego co pamiętam, jest y, trailer, y, film y, gry o tytule Film o pszczołach. Y, też Też od Activision, o. Ja pamiętam, że jakieś grałem tą, y, ogólnie film o pszczołach tej bajki nie lubię, y, animacji, y, mówmy profesjonalnie, nie lubię jej, ale grę film o pszczołach akurat lubię. Y, z tego co pamiętam, to mi się podobała. Y, na komputerze dawno grałem, ale całkiem spoko była. Y, albo musiał jeszcze raz y, sobie zagrać. Może w wersji na Xboxa bym sobie ją przypomniał, o to może byłoby y, całkiem, całkiem y, ciekawe. Y, ale ogólnie w grze jest, y, jak wejdziecie w menu, to jest dużo pierdół akurat. Można sobie tam pogrzebać w opcjach, tam potem właśnie za te monetki, co uzbieracie w grze, możecie sobie wejść do menu i tam kupić nowe ciuszki dla postaci, jakiś jakiś poziom chyba trudności, zwiększyć jakiś damage postaci, jakieś inne duperelki. No jest tego sporo tam do kupienia, trzeba do multiplayera jakiś badziewia. Jest tego sporo, jak na taką grę, tylko ja jak tyle uzbierałem, a trochę zbierałem tych monet podczas gry, nie kupiłem wszystkiego. Nie starczyło mi kasy. Wam powiem, takie są monetki zwykłe, takie z typu Mario złote i też są takie czerwone, no, wypas taki, można powiedzieć, w grze. No wiadomo, są wrogami wiedźmy, piraci, yy, drzewa chodzące, <laughs> różne tutaj są, też jest wieśniacy, to w każdej grze ze Shrekiem są wieśniacy. Są tacy nawet y, futboliści, jak byli w filmie przedstawieni. Y, y, i, y, I w sumie rycerze chyba też, y, z tego co pamiętam. No i różni tutaj się tam z nimi walczymy, ale system walki jest naprawdę fajny i y, taki ciekawy, no bo mamy tak, y, kwadratem zwykły cios, pod kółkiem mamy trochę inny, bo mamy silny. Y, I tak, y, a właśnie i zaraz coś powiem. Właśnie możemy go, będzie silny, jak po prostu wciśniemy, ale jak przytrzymiemy i puścimy, no to wtedy będzie jeszcze silniejszy. Wiadomo. I w tej grze sterujemy postaciami Shreka, osła, kota w butach, Fiony, królem i śpiącej królewny. Jakiś tam królewny, chyba śpiącej. I, i Arturem. Chyba taką się nazywa. Wiecie, tym blondynem, co on w kółko wiózł go przez cały film. No to ja wam powiem, że postaciami ludzkimi mi się najlepiej grało. Właśnie Śpiącą Królewną, tym Arturem i Fioną w sumie. No Fiona już jest Shrekiem, ale e, najbardziej w sumie przypomina z, z tych wszystkich stwo- e, innych gatunków człowieka. E, I właśnie tą trójką mi się na, najlepsze poziomy. Oczywiście, że Shreka i Kota e, e, i Osła też są fajne poziomy, nie powiem, bo ogólnie w tej grze każdy poziom mi się podoba, ale właśnie z tymi ludzkimi e, jakoś najbardziej. Nie wiem, coś mi przy, przypadli do gustu i właśnie Artura i Śpiącej Królewny najlepiej mi się sterowało nimi, bo e, Osioł, osioł zawsze mi się wydaje w tych grach taki trochę klocowaty, nie wiem dlaczego, w sterowaniu. Shrek, no to wiadomo, taki jest powolny, ale w nim jeszcze w innych jeszcze mi się fajnie nie gra. A kot w butach jest zawsze dla mnie taki, kurde, za szybki. Taki, że ja nie mogę za nim nadążać. W drugiej części na P C ta też tak miałem. Trochę miałem też tak Shrek Match for Mercy. E, też to miałem na Game Boy Advance. On dla mnie jest dla mnie za szybką postacią, a te właśnie Pęca Królewna i Artur byli dla mnie i Fiona najlepszymi. Najwygodniej mi się sterowało, najbardziej precyzyjni dla mnie byli po prostu. Ale to oczywiście to takie e, moje widzimisię, ale już dziesięć minut. E, no, więc każdym, każdym się walczy bardzo fajnie, mamy różne ataki, e, też w grze e, możemy znaleźć e, taką, taką znajdźkę, gdzie po niej Shrek spierdzi sobie. <laughs> Taki atak jest, ale finishery, no to musimy wroga tak powalić, powalić, że zacznie się tak kiwać jak Mortal Kombat i wtedy finishera na nim jakoś robimy i każda postać wiadomo ma, każdy przeciwnik ma dla siebie takiego osobnego. W grze, oprócz tego, że w kółko idziemy, lejemy yy, i tam skaczemy, to też ma zadania poboczne, yy, że tam zbierz to i to, zrób taki tyle, tyle kombo, no bo możemy podczas walki też ilość tam kombosów, ja mam ponad sto chyba wykonałem. Yy, naprawdę są różne, takie różne zadania, to jest tak fajnie robić, i zrobić ilość tam finisherów, jest tego fajnie i oprócz właśnie takiego iść, iść prosto i wykonywać to, co tam gra nakazuje, jeszcze możemy przy tym poboczne jakieś tam podejmować inne pierdołki i tam porobić rzeczy. Bardzo mi się to ogólnie podobało. Wam powiem i w grze zawsze mamy dostęp do danego jakkolwiek levela, zawsze możemy sobie wybrać, bardzo mi się też ta opcja, wam powiem, podobała. Ja chyba wszystko powiedziałem już o tej grze, co chciałem, no. W grze są jakieś tam zagadki, no trzeba, no są, ale to są takie bieda zagadki. <laughs> Nie miałem w ogóle z żadnymi z nimi problemu. Więc to było, no, chyba było na tyle, no. Kurde. Dwie, dwie wersje. Tak naprawdę zrównałem je do jednej gry, no bo w sumie niczym się nie różnią. I są oba naprawdę fajnymi e, tymi platformówkami i takimi akcji, e, gdzie się leje po mordzie. Pokażę wam jeszcze tutaj e, moje ogólnie kopie. E, więc tak, Shrek na PlayStation dwa, e, platynówka, e, biedówka, ale mnie to tam nie przeszkadza. Macie tutaj obrazek, e, takie wszystko fajne. E, płyta.
Tak jest. E, chyba widzieliście. E, mam manual taki. O, tutaj by mogli coś jeszcze więcej dodać, ale dobra. E, czarno-biały taki. E, nic więcej, nic e, takiego tam ciekawego e, wam powiem e, nie ma. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. No i oczywiście w tamtych czasach często notesy e, sobie też tutaj dawali. No i mamy tutaj jakieś e, zapowiedzi. E, na to wygląda. E, a, że tutaj oficjalny e, film, jako książka, coś takiego tutaj jest e, przedstawione, jakieś, nie wiem, dziwne rzeczy e, wam powiem. E, często mówię wam powiem, ale nie wiem, jakoś tak mówię, to nie wiem, tak wam powiem. <laughs> Więc jeszcze pokażę wam wersję P S P i wam e, będę po prostu stąd spadał, aż o, aż płytka sobie tutaj stąd wypadła. Jeszcze zrobiło tą grę studio Amis Entertainment, które już ja bardzo je lubię, zrobili Call of Duty na P S P, czy też Skok przez płot. Oni robili bardziej gry na licencji, czy kogoś brali marki i przerabiali je na mniejsze, ale ich bardzo właśnie za to lubię. Oni właśnie dobrze je robili. Tutaj sobie położę. Tutaj macie, proszę, tu wszystko widać, tu jest premierówka i to jest nawet edycja amerykańska. Więc kurde, szał ciał. No tutaj chociaż dali sobie reklamę tego filmu ze pszczołami. To się ceni. I no tutaj jest akurat bieda. Nawet nie ma notesiku. <laughs> Akurat ja wam powiem, że wiadomo, tam wszyscy mówią czarno-białe, że tam się nie korzysta w ogóle z tych już manualów i tak dalej, ale szczerze ja nadal korzystam. Ja czasami, nie wiem, gra mi się wczy... gra mi się wczytuje na P S dwa, to ja czasami sięgam i sobie patrzę w niej, w tym manualu, co się tam kręci. Tak po prostu jest ciekawiej. Więc, a i w grze też są takie specjalne dwa poziomy, gdzie musimy z kataku, z, z katapult strzelać do tam wież różnych, różnych celów i mi te poziomy bardzo podeszły, bardzo mi się podobały. Są mega krótkie, naprawdę one może trwają z dwie minuty każdy, ale są naprawdę fajne. E, więc nie ma co dalej zamulać. To był Shrek The Third. Obie wersje warto polecić. E, taka sama jest wersja też na Xbox trzysta sześćdziesiąt i chyba Wii, e, i chyba GameCube. E, więc tam też chyba warto w nie zagrać. No i jest wersja na Game Boy Advance i N D S, ale to są już zupełnie inne giereczki, więc co, to jest Shrek trzeci, naprawdę fajna gierka. To było na tyle, dziękuję za uwagę, do następnego odcinka i cześć.